Cześć. Witam cię. Witam cię, kolego. Kim jesteś? Jestem Melon, a ty? Ja jestem Korn. Chodź, przygotowałem bronię. Jesteśmy już gotowi. Zdecydowanie jesteśmy gotowi. Na milion procent. Jestem bardziej gotowy niż nigdy. Ja też. A gdzie wrogowie? Nie wiemy. Chodź. Przed siebie. Polecam. Nie wiem, chyba ten strój za ciężki jest na mnie. A ja potrafię chodzić do tyłu. Okej. Pomóż mi wstać. Dobra, nieważne, po prostu chodź. No idź. O nie, to wrogowie. Strzelaj szybko. Nie, jeszcze żyją. Uratowałeś nam życie. Przyjmuję cię. Dzięki, stary. Jesteś najlepszy. Tak. Dawaj. Chodź, ziomuś. Um, dlaczego pojawił się tu jeep? Nie wiem. Chodź, wsiądźmy. Dobra. Chyba jedziemy. Dawaj, stary, odpalaj jeepa. Dobra, odpalam. Ej, czekaj. O, helikopter. A, pomocy. Dobra, wysiadamy. Chodź, stary. Tylko po to to ten, bo chcemy poskakać z helikoptera. No ja nie chcę, ale ja chcę. I to, co ja chcę, to robimy. Nie da się wsiąść.
Masz tu wsiąść. Śmigło się popsuło. Dobra, chodź, wsiadamy. Stary. Jesteśmy w helikopterze. Dawaj, lecimy wyżej. Czas na skok chyba pierwszy. Skaczemy! To nie było fajne. Chodź skoczyć jeszcze raz. Dobra. Nigdy nie skaczcie jeszcze raz. Taki morał.